W każdej organizacji może zdarzyć się taka sytuacja, że trzeba będzie uzupełnić skład organu władzy, na przykład zarządu albo organu kontrolno-nadzorczego. Może się tak zdarzyć między innymi dlatego, że któryś z członków władzy złoży rezygnację i będzie kogoś brakowało. Co wtedy zrobić? Dzisiaj właśnie o tym opowiemy. Jak wygląda uzupełnienie składu organów w stowarzyszeniu? Przede wszystkim wybieranie władz do zarządu czy do komisji rewizyjnej w stowarzyszeniu to jest kompetencja walnego zebrania członków. Ale może się zdarzyć tak, że po wybraniu, a przed kolejnym zebraniem walnym będzie wakat, tak, bo ktoś złoży rezygnację. Co wtedy zrobić? Pierwszym krokiem jest to, że trzeba zajrzeć do statutu, dlatego że w statucie znajdują się najważniejsze informacje o tym, jak działa stowarzyszenie. Jeżeli jest jakikolwiek problem dotyczący stowarzyszenia, najpierw odpowiedzi trzeba szukać w statucie. Co może być w tym statucie? Na przykład w statucie może być zapis o możliwości dokooptowania brakującego członka organu. Może być na przykład taki zapis o tym, że w sytuacji, kiedy powstanie wakat, brakującego członka dobierać będą pozostali członkowie danego organu, czyli na przykład zarządu albo komisji rewizyjnej. Jeśli w statucie nie będzie możliwości mówiącej o tym, że można dobrać brakującego członka, czyli można go dokooptować, albo będą tak sformułowane warunki, że w danej sytuacji nie będzie to możliwe, no to znaczy, że tutaj będzie klasyczne rozwiązanie, czyli że członka władzy będą wybierać wszyscy członkowie stowarzyszenia, czyli musi to zrobić walne w swojej uchwale. Jak uzupełnić skład organów fundacji? No tu tylko i wyłącznie mogę odesłać do statutu. Nie ma żadnych przepisów ogólnych, które cokolwiek na ten temat mówią, także zawsze należy szukać odpowiedzi w statucie, co trzeba zrobić, jeżeli brakuje członka w danym organie. To w statucie będzie odpowiedź, kto, jaki organ, czy na przykład fundator ma kompetencje do tego, żeby dobrać brakującego członka. Kiedy należy uzupełnić skład organu, jeżeli powstanie jakiś wakat? No, ogólna odpowiedź jest taka, jak najszybciej, dlatego że skład powinien być taki, jak jest określony w statucie. Jeżeli w statucie jest mowa o tym, że zarząd liczy trzy osoby, to znaczy, że tyle osób powinno być. Ponadto ważne też jest to, co mówi statut na temat ważności uchwał danego organu. Jeżeli jest tak, że ze statutu wynika, że organ powinien mieć trzy osoby, a teraz jedna osoba złożyła nam rezygnację i zostały dwie osoby, To powinniśmy znaleźć w statucie informację, czy jeżeli są tylko dwie osoby, czy one mogą podjąć uchwałę, która będzie ważna. Bo często są takie zapisy w statucie mówiące o tym, że uchwała jest ważna, jeżeli będą nad nią głosowały co najmniej dwie osoby z trzech. Kolejna kwestia jest taka, czy w danym momencie są rzeczy takie pilne, natychmiastowe, którymi dany organ musi się zająć. Na przykład komisja rewizyjna ocenia sprawozdanie finansowe, tak? Więc jeżeli wiemy, że to jest coś, co będzie w miarę szybko, no to powinniśmy się sprężać do tego, żeby ten skład organu uzupełnić. Z drugiej strony, nawet jeżeli nie przewidujemy, że coś takiego pilnego teraz będzie, to trzeba liczyć się z tym, no, że w każdej chwili może się wydarzyć coś nieprzewidzianego, coś niezaplanowanego, a dany organ będzie nam potrzebny. No i ostatnia rzecz to taka, że władze, czy to będzie zarząd, czy to będzie komisja rewizyjna, czy to będzie rada fundacji, że skład tych organów jest ujawniany w K R S-ie. To też oznacza, że w ciągu siedmiu dni od uzupełnienia składu trzeba zgłosić tą zmianę do K R S-u. Co wtedy zgłaszamy? Przede wszystkim wypełniamy formularze. Można je zrobi-, można je wypełnić elektronicznie lub papierowo. Do formularzy należy dołączyć załączniki, czyli dokumenty potwierdzające, co się faktycznie wydarzyło w organizacji. Te dokumenty też służą referendarzowi w sądzie, żeby on ocenił, czy to, co zgłaszamy, ma moc prawną. Jakie to będą załączniki? Na pewno będą to uchwały o wyborze brakującej osoby. Podstawowy załącznik. Jeżeli przyczyną tego uzupełnienia składu organu jest to, że poprzedni członek zarządu złożył rezygnację, to tą rezygnację również należy złożyć do sądu, żeby sąd widział, tak, że ta rezygnacja nastąpiła. Ponadto w stowarzyszeniu, jeżeli wybór był dokonywany przez walne i to się odbywało na walnym zebraniu, trzeba dołączyć też protokół z walnego oraz listę obecności. I to już koniec, to już wszystko na temat uzupełnienia składu zarządu. Trzymamy kciuki, żeby wszystko przebiegło sprawnie i bez żadnych problemów. Ale jeśli dotyczy Was kwestia składania rezygnacji z członkostwa w organie, to koniecznie obejrzyjcie ten film.